Siemka, witam Was na kanale. Jest Opel Vectra. Jaka jest motoryzacja? Motoryzacja jest 1.6 16, rocznik 9.9. Z wierzchu wygląda bardzo fajnie. Od spodu tak samo, nie ma żadnych dziur, ani nic takiego, także dobra baza, żeby cokolwiek z tym zrobić. No i żeby tym jeździć oczywiście. W środku automat, zobaczcie. <laughs> Babcine fotele, chyba to lubię najbardziej. No, uwielbiam te stare fotele Opla, nie? Tak samo jak w Omedze były. One były tak mięciutkie, tak fajne. Klima jest, klima działa, słuchajcie. Chłodzi. Nie mrozi, ale chłodzi, także to już jest dla mnie duży plus, że cokolwiek to działa. Zainstalowałem takie lustereczko tutaj, żeby przy parkowaniu, wiecie o co chodzi. W tych lusterkach gówno widać, mimo że one są takie ładne i miłe i przyjemne w wyglądzie. Bardzo niski współczynnik oporu powietrza, czy jak tam się nazywa. Do sprzętu były opony tylko zimowe, no ale cena beka była. Okej, dobra, zacznę od tego, jak go kupiłem. Pojechałem obejrzeć taką samą, szukałem w ogóle Golfa w automacie, nie? Pojechałem obejrzeć taką samą Vectrę, <clears throat> tylko że rocznik był 9 chyba 7. To była jeszcze przedliftowa, to jest już po lifcie. Czyli poprawione takie różne bolączki ma. Nie wiem nawet co, ale wiem, że czytałem, że coś tam poprawili. No i pojechałem, obejrzałem to w Kolonii, niedaleko mnie. Obejrzałem, mówię, kurde, fajnie się jechało, tylko że śmierdziało strasznie. Jakimś takim dziwnie śmierdzi w Oplach nieraz, nie? Kto miał Opla, to wie. No i podjechałem, zobaczyłem tamtą Vectrę, jasny, jasny kolorek, fajny miała. Zobaczyłem, mówię, no fajnie wszystko było, tylko że waliło, nie? Strasznie waliło. Ten sam silnik, też była klima, nie sprawdzałem, czy działa, bo bałem się włączać, <laughs> mówię, jak mi grzyby z nawiewów powyskakują, to dopiero będzie lipa. No i tą znalazłem już wcześniej Vectrę, no ale mówię, do Mönchengladbach to jest 60 parę kilometrów. No ale mam kolegę tam, to mówię, kurde, wiesz to Grzesiu, weź tam podjedź mi, zobacz tą Vectrę, jak to wygląda i ten. No i pojechał, zobaczył, dzwoni do mnie z miejsca, tam już mówi, słuchaj Łukasz, mówi, ja bym brał, bo jest naprawdę bardzo fajny stan. Elegancko, mówi, o, akumulator był padnięty, ale na kable odpalili, stało chyba 3 miesiące, 2 albo 3 miesiące, odpaliła od strzała. Także on mi ją zarezerwował i powiedział, że biorę. Uszykowałem się, pojechałem. Chyba za 3 dni, bo nie miałem czasu, praca, te sprawy. No, pojechałem, gościu odpalił, przejechałem się. Biegi zmieniała dosyć płynnie, także jakiś tam handlarz, wiecie, to był jakiś tam typ z tych ciapatych bardziej. No i ten, no i najlepsze jest to, że gościu mówi, że ciocia jego nim jeździła, nie, że to samochód cioci. Ja mówię, ta, wszyscy tak mówicie, że to samochód cioci jest, nie? No i wiesz, no sprawdziłem papiery, wiecie, sprawdziłem papiery.
Elegancko zapłaciłem, mówię, pojadę sobie do domu, zamelduję i później go odbiorę. No i w domu mam papiery, spisałem z nim umowę. Po co nikt nie wiadomo, spisałem z nim umowę. Nazwisko na umowie później sprawdzam, nazwisko na papierach. I faktycznie, że ktoś go miał z jego rodziny, nie wiem, czy to ciotka, bo tych imion nie potrafię rozróżnić, czy to męskie, czy damskie. I ktoś miał z rodziny ten samochód chyba 2 lata. No i po 2 latach kupili też Forda Focusa w kombi. No dobra, ale tamten śmierdział, a czy ten też śmierdzi? Tak, słuchajcie, ten też śmierdzi. Śmierdzi, kurwa, nie wiem, co to jest. Znaczy śmierdział, bo już teraz nie śmierdzi. Filtr powietrza śmierdzi, słuchajcie. Filtr powietrza śmierdzi i klima śmierdzi. Ja go odgrzybiłem preparatem. Chodził tam sobie 15 minut na tym, na odgrzybiaczu, to wam podlinkuję w tym, w opisie. I przestał mniej śmierdzi, ale czekam jeszcze na filtr powietrza, który idzie do mnie już chyba drugi tydzień. Wkurzony jestem, bo bym sobie zmienił ten filtr i było cacy. Ok, co do auta, co było zepsute? Domlaga była całkowicie zniszczona, ale całkowicie, nie? Była dziurawa, pęknięta. No to przyjechał mój kolega, kurde, zamówiłem domlagę, przyjechał mój kolega z kolonii, Wojtuś, pozdrowienia dla Ciebie, Wojtek, byś tam to oglądał. No i kurde, chłop, kurde, w godzinkę czasu, cak, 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 no kto się zna, to się zna. Tą domlagę żeśmy wymienili. W sumie ja tylko świeciłem światłem, to jeszcze sobie tylko świeciłem, mówi, no sobie świecisz czy mi, mówi. Tak prawdziwy ojciec, ale to kolega niestety. No i ten. No i tą domlagę zmieniliśmy. No i to wszystko, nie? Domlaga. Szukam teraz jakichś fajnych halusów. Jeździ się, muszę powiedzieć, że ja miałem taką Vectrę kiedyś, w 2007 roku. Miałem taką Vectrę, tylko ja miałem wtedy, pamiętam, że ja ją dostałem, kurde, w Polsce od szefa mojego z walniętym silnikiem, bo on auta sprowadzał i miała silnik jebnięty. I ja byłem z tej Vectry w chuj niezadowolony wtedy, nie? Ona miała miękkie zawieszenie i to był mój pierwszy samochód w sumie. Ja byłem tak z tego samochodu niezadowolony wtedy. I ja po tej Vectrze kupiłem sobie później Mondeo, z którego byłem zadowolony częściowo, a później kupiłem Omegę, i z której byłem mega zadowolony, ale paliwo mi wpierdala. Dobra. Ole, kuwa się rozgadałem. Zobaczcie, drzwi. Tutaj je tu się zaklestrował, ale tu nie ma, to jest, zobaczcie, to jest rdza, to jest jakiś szpachel albo jakaś farba dziwna. Ja to zeszlifuję, ale to jest twarde. Czyli to nie ma dziury. Ja to zeszlifuję po prostu, zakonserwuję i tak sobie będę jeździł, bo mi to nie przeszkadza. Ja nie jestem jakimś tam takim gościem, który specjalnie dba o auta.
No, ma się nie rozpać, mamy dowieźć na miejsce i ma w miarę też fajnie wyglądać. A no i tu mamy też zdawkę i tutaj mamy, tutaj widzę, że może być troszkę więcej pod tym. No ale też nie powinno być jakoś tragedii. No, z tyłu żeśmy odchylili, to było w miarę czysto. Z drugiej strony jeszcze jakieś tam są tutaj. To też trzeba będzie po prostu oszlifować. Albo hammerite'em pierdolnej. Nie będę się czaił. I tak to zdrowa jest, nie? Spód ma zdrowy. Zawieszenie też zdrowe. Z tyłu czuję amory, że do wymiany są. Także muszę to ogarnąć, jak to w ogóle wygląda. To jest z tymi amorami, z tym wszystkim. To wszystko jest zabudowane, czyli... A, tu trzeba pokrywę ściągnąć. O, gdzie są te? Nie widzę amortyzatorów. Muszę to ściągnąć i zobaczyć. Chciałem już to troszkę go tam 4 cm na glebę rzucić. Żeby było troszkę sztywniej, jakieś fajne lumy. I mi to wystarczy. No, nawet 35 mm niżej już by było fajnie, po prostu. Auto lepiej wygląda. Kurde, ale wiecie co? Jak się kupi auto, nie? Się go umyje, to później powoli człowiek zauważa wszystkie rysy, różne wgniotki i myśli człowiek, kurde, przecież tego nie było, ktoś mi to przerysował. A to było po prostu, człowiek nie widzi takich rzeczy. Ja na przykład nie widzę. Dopiero po zakupie widzę, że motor Schaden jest, <laughs> albo co. Nie no, żart. Autko ogólnie spoko. O przebieg, ludzie, czemu nie mówicie? Kurde. No. Trzeba furę odpalić, kurde. Och. Ale się wbiłem normalnie. Dobra, patrzcie to. Oryginalny przebieg. Jest elegancko. 161 tysięcy. Cyk. Maszyna chodzi, klima chłodzi. W środku śmierdzi coraz mniej. Także o, muzyczka sobie leci, zobaczcie. Ta la la, Two for Family. Płytę zakupiłem. O, zamkniemy. Ładnie. Butelka se leży, ale jest ogólnie spoko. Coś mi aparat mój szwankuje, kurde, bo ogólnie trzeba telefon chyba zmienić, bo już nie daję rady z tym telefonem. 5 lat to jednak jak na telefon dużo. Dobra, auto jeździ fajnie, moja opinia o nim jest naprawdę jak zwykle, kupisz zadbany egzemplarz. O, to lustereczko dałem. Cyk. Jak sobie będę cofał, to od razu będę sobie widział, jak tam wygląda koło krawężnika. A często parkuję przy drodze, także będzie gitara. No dobra ludzie, taka to Vectra. Elegancko, to nie jest spikselowane, nie zobaczcie. Wyświetla, tylko radio oryginalne bym chciał mieć, nie? Po prostu taki, żeby był old school, żeby wszystko było oryginalne. No dobra. Na razie, siema.